Pismo Święte czy tradycja? Czy jedno może istnieć bez drugiego? Na to pytanie postaram się dzisiaj odpowiedzieć, dlatego że bardzo wielu protestantów, czy nawet posoborowych katolików, no neguje, czy też podważa autorytet tradycji obok Pisma Świętego jako drugiego filaru źródła objawienia i wykorzystam do tego kontynuację przysięgi antymodernistycznej, którą omawiałem już w poprzednich odcinkach. Przeczytamy sobie dzisiaj kolejny punkt i ten punkt w dobitny sposób odpowie nam na to pytanie, czy możemy pominąć tradycję w interpretowaniu tekstów Pisma Świętego. Zapraszam. Ja mam na imię Ludwik, a to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze naszego kanału, zachęcam do zasubskrybowania i kliknięcia w dzwoneczek. Wtedy będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami, które tutaj ukazują się regularnie, a także zachęcam do rozważania wsparcia nas czy to poprzez portal Patronite, gdzie możesz nas wesprzeć na stałe, czy poprzez portal Tipply pojedynczymi wpłatami bez podawania danych. Nasz kanał funkcjonuje w znacznej mierze dzięki wsparciu, które otrzymujemy od naszych widzów, dlatego jeżeli doceniasz naszą pracę i chcesz, żeby tego typu filmy nadal się ukazywały, zachęcam do rozważenia tego wsparcia. Linki znajdziesz w opisie, a ja tymczasem przejdę do tematu, żeby zbytnio nie przedłużać. Także tak jak mówiłem, dzisiaj zajmiemy się tematem relacji tradycji do Pisma Świętego i wykorzystamy do tego dalszą część przysięgi antymodernistycznej, przysięgi, której, którą musieli składać wszyscy kapłani do Soboru Watykańskiego drugiego. Ta przysięga została zniesiona tuż po Soborze Watykańskim drugim przez papieża Pawła szóstego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Wcześniej każdy kandydat na kapłana musiał taką przysięgę przed przyjęciem święceń złożyć. Omawiałem w dwóch poprzednich odcinkach poprzednie części tej przysięgi. Dzisiaj przejdę do kolejnej, nieco krótszej. Natomiast to mówimy sobie tutaj fragment i odpowiemy właśnie sobie na pytanie, czy Pismo Święte możemy interpretować bez tradycji, tak jak często posoborowi katolicy czy protestanci mówią, że losują sobie na przykład fragment Pisma Świętego i co ma mi Bóg dzisiaj do powiedzenia, albo po swojemu zupełnie w oderwaniu od nauki Kościoła. Nawet katolicy to często robią posoborowi, polemizują z nauką Kościoła poprzez cytaty z Pisma Świętego, co jest absurdem. Bo rozumiem, że w doktrynie protestanckiej, w której Pismo Święte jest jedynym źródłem objawienia, no to ten sposób dyskutowania jest przynajmniej uczciwy wewnętrznie, ale z perspektywy katolików, rzekomych katolików, którzy no, dyskutują z doktryną Kościoła czy z liturgią Kościoła poprzez cytowanie Pisma Świętego z pominięciem tej doktryny, no to przysięga antymodernistyczna pokaże nam, jak wielkim to błędem jest. I przejdę do czytania kolejnego fragmentu przysięgi antymodernistycznej. Mówi ona tak. To, taką przysięgę musiał złożyć każdy kandydat na kapłana. Potępiam również ten sposób rozumienia i wykładu Pisma Świętego, który, pomijając tradycję Kościoła, analogię wiary i normy podane przez Stolicę Apostolską, przyjmuje wymysły racjonalistów w sposób zarówno niedozwolony, jak i lekkomyślny, a krytykę tekstu uznaje za jedyną i najwyższą regułę.
Czyli tutaj przysięga antymodernistyczna mówi nam wprost. Nie możemy jako katolicy, drodzy katolicy posoborowi, interpretować Pisma Świętego przez nasze widzimisię. Dlaczego? Dlatego, że Duch Święty działa w Kościele katolickim. Objawienie, które jest przekazaniem całości nauki apostołów, zawiera się w Piśmie Świętym, do który się powołujecie bardzo często, i w tradycji apostolskiej, która jest drugim filarem objawienia, drugim źródłem objawienia. Kościół katolicki uznaje dwa źródła objawienia, a Duch Święty działający w Kościele w oparciu o te źródła objawienia wygłasza prawdziwe prawdy wiary. I jeżeli czytamy Pismo Święte, które jest z definicji, z, w ogóle z tego, jak jest napisane, podatne na różnego rodzaju interpretacje, możemy je interpretować subiektywnie, czyli po swojemu, i wtedy bardzo łatwo jest nam popaść w błąd, dlatego że w Piśmie Świętym jest bardzo wiele wieloznacznych zdań, które nie rozumiejąc na przykład kontekstu historycznego albo nie rozumiejąc tradycji drugiego źródła objawienia, możemy zinterpretować w sposób sprzeczny z Bożą prawdą. I Przysięga antymodernistyczna mówi wyraźnie, że nie możemy pomijać przy interpretacji Pisma Świętego tradycji, czyli całości objawienia. Musimy znać całość objawienia. Tak jak badając źródła historyczne, historyk musi znać kontekst, w jakim źródło zostało napisane, historyczny, tak badacz Pisma Świętego musi znać tradycję, dlatego że Pismo Święte jest częścią objawienia, drugą częścią jest tradycja. I nie znając całości, nie możemy dobrze zinterpretować części. To jest oczywiste. Ale również, jako że Pismo Święte posiada bardzo, bardzo dużo zdań podatnych na interpretację, żeby jako przeciętny człowiek na chłopski rozum nie pobłądzić w tych swoich interpretacjach, Kościół wyznacza ramy, poza które nie możemy wychodzić interpretując. Tymi ramami jest nauka Kościoła, magisterium Kościoła. I to magisterium Kościoła pod asystencją Ducha Świętego, co obiecał nam Chrystus, że jeżeli Kościół ogłasza coś, ogłasza to nieomylnie i to właśnie dzięki działaniu Ducha Świętego, mówiąc do Piotra, że cokolwiek zawiążesz na ziemi, będzie zawiązane w niebie, chodzi tutaj o zawiązywanie prawd wiary pod biskupem Rzymu, czyli następcą świętego Piotra. Jeżeli cokolwiek jest ogłoszone przez Kościół, jest ogłoszone, mówimy tu o sprawach doktrynalnych, tych sprawach wiary i moralności, tych, których Kościół ma kompetencje, żeby ogłaszać prawdy. Nie mówimy tu o sprawach, które wykraczają poza kompetencje Kościoła, bo Kościół ma kompetencje w sprawach wiary i moralności, w sprawach dotyczących całego Kościoła co do nieomylności. Jeżeli Kościół coś ogłasza w tych kwestiach, jest to ogłoszenie nieomylne, zgodne z wolą Boga, czyli pochodzące de facto od Boga, dzięki asystencji Ducha Świętego, który w Kościele działa. I jeżeli interpretujemy Pismo Święte błędnie, albo nie rozumiejąc tradycji, nie znając całego objawienia, wyrywamy sobie z kontekstu, albo nie rozumiejąc doktryny katolickiej, która ramuje nam, zwykłym wiernym, którzy nie rozumieją tych rzeczy tak jak Duch Święty, który przemawia przez Kościół. Jeżeli interpretujemy wyłączając to magisterium Kościoła, nauczanie Kościoła, to stąpamy po tak grząskim gruncie, że praktycznie pewne jest to, że popełnimy błąd groźny dla wiary. Dlatego, że tam, gdzie nie ma Ducha Świętego, a tam, gdzie nie ma Kościoła, tam nie ma Ducha Świętego. Tam, gdzie negujemy lub zaprzeczamy magisterium Kościoła, tam zaprzeczamy nauczaniu Ducha Świętego. Tam, gdzie nie korzystamy z tego, nie korzystamy z pomocy Ducha Świętego. Tam, gdzie nie korzystamy z magisterium, tam nie korzystamy z pomocy Ducha Świętego. Tam, gdzie nie ma Ducha Świętego, jest miejsce dla szatana, który bardzo chętnie do naszych osobistych interpretacji podpowie rzeczy błędne. Błędne w sposób tak subtelny, że my się nie zorientujemy, ale będziemy przekonani o tym, że są prawdą i że są zgodne z wolą Bożą nawet. Szatan bardzo chce, żebyśmy myśleli, że to, co on nam podpowiada, jest zgodne z wolą Bożą. Jakbyśmy wiedzieli, że to jest złe, to byśmy to odrzucili. To jest oczywiste. On stara się nas oszukać. Tak, żebyśmy my nie wiedzieli, że to jest złe, a mimo wszystko to zrobili. Świadomie. Więc tam, gdzie my nie korzystamy jako zwykli szarzy ludzie z podpowiedzi, jaką jest działanie Ducha Świętego przez Kościół, z magisterium Kościoła, to, co mówi o interpretacji Pisma Świętego przysięga antymodernistyczna, poprzez analogię wiary i normy podane przez Stolicę Apostolską, przyjmuje wymysły racjonalistów w sposób zarówno niedozwolony, jak i lekkomyślny, a krytykę tekstu uznaje za jedyną i najwyższą regułę, czyli pomija to, co naucza Kościół i swoją krytykę tekstu podaje jako jedyną regułę. Kandydat na kapłana musiał to, tego typu interpretację potępić jako niezgodną z wiarą katolicką. Jeżeli dzisiaj katolicy właśnie interpretują Pismo Święte przeciwko, posoborowi katolicy mówię, interpretują Pismo Święte przeciwko magisterium Kościoła, przeciwko na przykład liturgii tradycyjnej, co bardzo często podają przykłady, nie rozumiejąc kontekstu zupełnie Dawida tańczącego przed arką, jakoby miał być to argument za tańc- tańcami liturgicznymi, lub bardzo wiele innych takich fragmentów. Takie interpretowanie Pisma Świętego z pominięciem magisterium Kościoła jest błędem potępionym przez przysięgę antymodernistyczną, przez papieża Piusa Dziesiątego i przez każdego kapłana, który tę przysięgę składał. W przeciwnym razie nie mógł zostać kapłanem. Jest to wprost sprzeczne z wiarą katolicką. Dlatego też ta przysięga mówi nam wyraźnie, nie możemy być katolikami i równocześnie interpretować Pisma Świętego bez tradycji i bez magisterium Kościoła. Jest to gigantyczne pole do działania szatana, który aż się cieszy, że Kościół posoborowy tak zezwolił na tak szerokie interpretowanie Pisma Świętego po rezygnacji właśnie z tej przysięgi, że no bardzo wielu katolików nawet nie wie, że jest coś takiego jak tradycja, że jest coś takiego jak magisterium i że tego należy słuchać, a nie swojej subiektywnej interpretacji, w której Pisma Świętego, w której, tak jak mówiłem, pole do działania szatana jest ogromne, bo tam, gdzie jest subiektywizm, tam szatan wchodzi bardzo chętnie i swoje błędy, swoją truciznę bardzo chętnie nam oddaje. Korzystajmy z pomocy Ducha Świętego i nie interpretujmy Pisma Świętego poprzez swoje widzimisię, a poprzez Ducha Świętego przemawiającego przez magisterium Kościoła i w kontekście tradycji. Jeżeli udało Ci się dotrwać do tego momentu filmu, napisz w komentarzu Pismo Święte i tradycja. Dziękuję za uwagę i do następnego odcinka. Z Panem Bogiem.